Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Może ja na chwilkę zamilknę. Mam, mm, mam nadzieję, że słyszycie ten deszcz. To jest pierwszy taki deszcz tej wiosny. Ja uwielbiam wiosenne deszcze, wiosenne burze. Kochani, pięknie Wam dziękuję za Waszą obecność na moim kanale, za Waszą aktywność. Zachęcam do subów, komentowania i lajkowania. To jest takie specjalne czytanie. Z jakichś przyczyn, niewiadomych mi w sumie, nie zrobiłam czytania kwartalnego od kwietnia do czerwca, a dzisiaj, właściwie wczoraj poczułam w obliczu tego, co dzieje się na zewnątrz i jak dużo też dzieje się w nas, że potrzebne nam jest jakieś czytanie, jakiś drogowskaz, jakaś informacja na te najbliższe miesiące. To jest prognoza od teraz, od momentu publikacji do końca września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Kochani, najpierw zachęcam oczywiście do kontaktu mailowego, jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego. Osoby zainteresowane lekcjami tarota, run również zapraszam do kontaktu poprzez mail. Jeżeli lubicie czytać o tarocie, o runach, o rozwoju osobistym, zajrzyjcie na mojego bloga. Dobrze, to jest prognoza dla zodiakalnych rybek. I teraz właśnie zaczęło tak padać, jak ja zaczęłam dla Was nagrywać. Także to oczywiście jest magia. Zobaczymy. To jest was, wasz żywioł, woda. I zobaczymy, co jest tutaj. Idealizacja, bardzo też wodna, neptuniczna. To jest wasz partner. Partner? <laughs> Partner. Partner um, astrologii. Idealizacja. Jeśli człowiek sam stwarza sobie mity, to wcześniej czy później ma miejsce ich zdemaskowanie. Jeśli nie chcesz, by dosięgło cię rozczarowanie, przestrzegaj zasady trzech nie. Nie zawyżaj ważności, niezależnie od tego, czego ona dotyczy. Nic nie jest tak ważne, jakby się wydawało. Ups, poczekajcie. Przepraszam was. Nie stwarzaj sobie idoli, w rzeczywistości są oni o wiele bardziej przyziemni, niż na to wyglądają. Nie upiększaj rzeczywistości, wszystko jest o wiele bardziej przejrzyste. Staraj się zawsze trzeźwo oceniać rzeczywistość. Mhm.
Ciekawe. Zobaczymy, co do powiedzenia ma Wam tarot. Tarot Boscha. Trójeczka buław, umiar i rycerz monet. Mam wrażenie, że Wy jesteście gotowi do działania, natomiast coś się opóźnia, coś się przesuwa. Ktoś zwleka z odpowiedzią, zwleka z działaniem, nie odpowiada, nie odpowiada na, na wasze wezwanie. Może być również tutaj szansa dla Was, drogie rybeńki, na powrót do pracy, bądź też e, rozpoczęcie nowej pracy, ale to jest w perspektywie trzymiesięcznej, czyli od, y, od jesieni. Być może teraz się dowiecie o tym, że dostaliście tą pracę i możecie złożyć wypowiedzenie, tak? Tu jest wyciszenie jakiejś sytuacji, karta umiarkowania. <clears throat> Może tutaj być też wyciszenie albo ustabilizowanie się jakiejś relacji w dobrym sensie tego słowa znaczeniu. Dwójka monet <clears throat> i dwójka kielichów. No, jakieś dylematy miłosne, rozpoznanie w obszarze uczuć. Może jednym z tych, z tych, jedną z tych osób, nad którymi się tutaj zastanawiacie, o, o których decydujecie, jest ów rycerz monet z przełożenia. Dwójka kielichów jako wyzwanie na ten czasokres to informacja, że dużo zależy od drugiej osoby, może zbyt dużo. Być może wybór, który ma być tutaj dokonany, decyzja podjęta jest właśnie po stronie twojego partnera bądź partnerki. Może być tak, że idealizowałeś partnera, partnerka, partnerkę, partnera. Może partner zakomunikuje ci w, w, w tym najbliższym czasie, że no, inaczej ciebie widział, inaczej cię postrzegała partnerka, także no, coś tutaj się dzieje na poziomie relacji, na poziomie takich układów również biznesowych, zawodowych, relacji w pracy.
<clears throat> Chodzi o to, żeby je uzdrowić. W gwieździe wracamy do korzeni jakiejś sytuacji, czyli żeby uzdrowić tą miłość, ożywić to uczucie, dwójka kielichów jako problem tego, tego okresu, musisz wrócić do korzeni tej, tej znajomości. Przywrócić ten pierwotny kształt, ten moment zakochania, przypomnij sobie, tak? To, jak widziałeś partnera, partnerkę na początku. Teraz w tej dwójce możesz, w tej dwójce monet możesz rozpoznawać, kim ta osoba jest dzisiaj, kim ty jesteś w tym układzie bądź w tej relacji dzisiaj. To będzie komunikowane. To będzie też dzięki czyjejś inicjatywie, tak? Mamy rycerza kielichów, który wychodzi z inicjatywą, który zaproponował nam swoje serce, który zaproponował nam coś, być może pracę, być może jakąś współpracę. I teraz, teraz być może też jakieś zasady funkcjonowania tego układu będą omawiane, komunikowane. Będziecie omawiać również to, kto jest za co odpowiedzialny, dwójka monet. <clears throat> No ale tutaj faktycznie ktoś mógł się pojawić w przeszłości w twoim życiu, droga rybeńko, i teraz ta osoba no jest taką pokusą nowego, nowego życia, nowego kierunku, jest taką obietnicą i, i stąd dylemat miłosny, stąd prawdziwa rozterka. Dziesięć mieczy. No warunkiem jest to, żeby umieć pożegnać przeszłość, pogodzić się z nią, umieć też ją zamknąć, być może w sensie formalnym, tak? Bo jakieś uczucie do tego rycerza kielichów umarło. Dziesiątka mieczy też pokazuje twoją głowę, moja droga rybeńko. No tutaj bardzo dużo się dzieje, tu się za dużo dzieje. Tutaj możesz osiągnąć maksimum jakiejś myśli. Um, Za dużo masz na głowie, tak? Dwójka monet mówi też o dużym zapracowaniu albo mówi o tym, że no nie mamy, nie mamy czasu dla siebie, na siebie. Mm.
No dziesiątka mieczy też mówi, no coś, coś się zamyka, coś się domyka. Um, Być może dzięki temu, że podejmiesz decyzję, być może dzięki temu, że pojawia się ktoś nowy. <clears throat> Wieża. No i coś nieuchronnie po prostu wali się, tak? Jest jakiś kryzys w relacji bądź w jakimś układzie zawodowym. Mogą być też zmiany w twoim otoczeniu, w sensie twoich znajomych, w grono przyjaciół. Tutaj może być tak, że jakaś przyjaźń się kończy, ponieważ pomiędzy twoją przyjaciółką i twoim przyjacielem zawiązuje się miłość. Dla ciebie może to być szok, ponieważ gwiazda to jest szok, to jest zaskoczenie, to jest uran. Coś się tutaj nieuchronnie zmienia, tak? Możesz być tym bardzo zaskoczony, zaskoczona. Może być też tak, słuchajcie, że wasz partner dostaje propozycję pracy za granicą i jest, no trzeba wszystko pozamykać, to też w jakiś sposób wystawia na próbę wasz związek, ponieważ to jest związane z przeprowadzką, z, z wyjazdem do innego kraju. Tutaj może się też pojawić drugie dziecko, o którym jeszcze nie wiecie, czyli jeżeli macie jedno dziecko, to może się pojawić kolejna ciąża. No, tym bardziej, że wy jesteście w energii matki, królowa monet. <laughs> To jest kobieta płodna, to jest kobieta mm, e, pragnąca dużej rodziny, to jest kobieta e, spełniona w tej roli. Mm, tutaj też przyjmujecie mm, czyjąś e, pomoc. Być może pomoc zaoferowana jest przez waszą matkę. Tutaj trzeba określić w tej dwójce kielichów zasady tego, jak ta pomoc się realizuje, bo mama może wejść wam na głowę. <laughs> Szczególnie jeżeli bobas jest w domu, tak? Ale królowa monet też jest w sensie, też jest w takim sensie obfitości, dostatku, dobrostanu, taką małą cesarzową. I ona mówi o tym, że to jest też czas dla was. Że gdzieś tam może być symboliczny moment w rozwoju twojego dziecka, kiedy ono zaczyna się od ciebie uniezależniać, uran, odcinać, wodnik, tak? I ty jako matka jesteś właśnie, obserwujesz to. Być może dziecko zacznie chodzić na przykład. Um, Wyzwaniem jest puszczenie tego malca w świat niejako, tak? Tutaj jest ta dwójka kielichów. Do, na początku ty byłaś takim drogowskazem, pokazywałaś temu dziecku świat. Ono zaczyna się teraz uniezależniać. To może być również e, m, bardziej, bardziej dojrzałe dziecko. To może być dziecko, które na przykład idzie na studia i wyprowadza się z domu, stąd ta wieża. Um, Coś się zmienia, dwójka monet, tak? I to się wiąże z jakimś kryzysem. Twoje otoczenie, droga rybeńko, trójka kielichów. Nadzieje i obawy, cztery monety i wynik. Czy podsumowujesz ten czas? Królową mieczy. Mam wrażenie, że będziesz robić porządek w jakichś relacjach, w jakichś układach, będziesz o kimś, o czymś decydować. Twoje otoczenie to jest trójka kielichów. To są ludzie, którzy nastawieni są na twoją decyzję. Jakąkolwiek nie podejmiesz decyzję, jaką, jakiegokolwiek nie podejmiesz się działania, twoje otoczenie to zaakceptuje. Przyjmie to z, bez, bez oporów, tak? W trójce kielichów jesteśmy bardzo receptywni. Także twoje otoczenie będzie szanowało twoje decyzje. Będzie też bardzo wspierające, będzie też bardzo empatyczne. Nawet jeżeli będziesz ty szukała granic, nawet jeżeli w sposób brutalny będziesz te granice określać, czwórka monet. Nawet jeżeli będziesz się domagać jakiejś gratyfikacji, również finansowej za coś, nawet jeżeli y, y, kogoś odet, odetniesz po to, żeby móc wejść w jakiś nowy związek, y, otoczenie będzie to akceptować. Możesz być nawet troszkę samolubna w tym najbliższym czasie, natomiast to jest taki zdrowy egoizm, takie mam wrażenie. Natomiast w dwójce kielichów bardzo trzeba uważać na właśnie nadmierną, nadmierne skupienie na sobie, bądź też odwrotne, odwrotnie, zbytnie skupienie na tej drugiej stronie i zapominanie o swoich potrzebach. Będziesz o nich przypominać, tak? Zwrócisz uwagę na, na swoją osobę.
Również w relacjach z matką, z kobietą, która cię stworzyła, która cię powołała na świat. Również w relacjach z innymi kobietami. Tutaj też pojawiły nam się dwie kobiety, to jest bardzo ciekawe. Dla panów i pań, które są w związkach z kobietami, to tutaj faktycznie jest dylemat miłosny i mm, ja mam wrażenie, że podświadomie kierujesz się w stronę tego, co nowe, tak? Czujesz, że to jest dla ciebie właściwy kierunek, ale dużym wyzwaniem jest dla ciebie zamknięcie tego, co, w czym tkwiłaś, w czym byłaś obecnie. Ta czwórka monet to jest i nadzieja, i wyzwanie, czyli no, gdzieś tam kurczowo się tego, co stare, trzymasz, a to już nie ma prawa istnieć. Także jesteś w energii tej trójki kielichów, trójkąta miłosnego. Musisz to zamknąć, odciąć. Ok? Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, moje drogie rybeńki. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.